Cześć! Dziś pokażę Wam ciekawe i nietypowe mieszkanie z jacuzzi i z kominkiem na warszawskiej Białołęce. Zapraszam. Dwupiętrowe wnętrze tego lokalu otwiera strefa dzienna, czyli wysoki i dobrze doświetlony salon z kominkiem, strefa jadalna oraz duży, wygodny i w pełni wyposażony aneks kuchenny. Z tej części możemy wyjść na ponad 20-metrowy taras lub 5-metrowy balkon. Na tej kondygnacji znajdziemy dodatkowo mniejszą łazienkę z prysznicem. Drewniane schody zaprowadzą nas na piętro, a tam do naszej dyspozycji są trzy kształtne i ustawne sypialnie, w tym jedna z oknami dachowymi. Główna łazienka wyposażona została w wannę ze wspomnianym wcześniej jacuzzi. To wnętrze wyróżnia niepowtarzalny design, który z pewnością docenią osoby mające dosyć szaro-białych, nijakich wnętrz. Okolica? Plac zabaw, stadnina koni, pętla autobusowa i tramwajowa, sklepy, przedszkola, żłobki, szkoły, Wisła, tereny spacerowe, ogródki piwne. Rzadko kiedy trafia się mieszkanie, które stanowi alternatywę dla domu. A to mieszkanie to połączenie wygodnych i przestronnych wnętrz oraz doskonałej lokalizacji. To nietuzinkowe wnętrze w pięknej okolicy, prawda? Może być Twoje. Zadzwoń, zapraszam.